Jakiego trybu powinienem użyć w języku hiszpańskim po cuando? No, jak to jakiego? To proste. Jeśli mówimy o czymś generalnie, o czymś, co się regularnie dzieje, to po cuando jest indicativo, czyli tryb oznajmujący. A jeśli mówimy o przyszłości, to jest subjuntivo, czyli tryb łączący, prawda? No, to zależy po którym cuando. Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku porozmawiamy o odwiecznych problemach z cuando, które ciągną się za nami od początku samego naszej nauki, naszej przygody z językiem hiszpańskim i tak naprawdę nie odpuszczają, mimo że ćwiczymy, ćwiczymy i ćwiczymy. Ale nie martwcie się, bo dzisiaj wszystko sobie to rozjaśnimy, tak żeby było to w głowie poukładane. Nawet jeśli wiecie, o co chodzi, to zostańcie do końca, dlatego że będzie dużo różnych przykładów. A jeśli dopiero zaczynacie przygodę z językiem hiszpańskim i nawet nie chcecie myśleć o subjuntivo, bo jest to dla was jeszcze za trudne, to i tak zostańcie, bo pierwsze przykłady będą bardzo łatwe, obiecuję. Tak to będzie wyglądało. Oczywiście subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, odwiedzajcie Instagrama i Facebooka, to po obejrzeniu tego odcinka oczywiście, a my już teraz zaczynamy. Zapraszam. Dlaczego mówię, że to jest takie problematyczne i że cały czas nam się to myli? Otóż na tym Instagramie i Facebooku, na które to konta was zaprosiłem przed chwilą, często tam publikuję quizy, między innymi o zdaniach czasowych i widzę, że wielu z was jeszcze ma z tym problemy. Poza tym niektórzy moi uczniowie też mylą się w takich sytuacjach, oczywiście częściej ci początkujący, ale i tym zaawansowanym się zdarzy. Dlatego w tym odcinku sobie wszystko wyjaśnimy. O co tutaj chodzi i dlaczego na samym początku powiedziałem, że zależy po jakim cuando? Otóż mamy dwa cuando, czyli dwa różne kiedy w języku hiszpańskim. Jedno jest pisane tak, po prostu cuando, a drugie jest pisane też cuando, ale z tilde, z akutem, z tym znakiem graficznym. I jaka tu jest różnica? No jest różnica zasadnicza. Aha, zanim jeszcze zaczniemy o tym, ważne, że to, jak widzicie, jest cuando, a nie cuanto, dlatego że te same wersje z T też istnieją, T de Tarragona, ale to znaczy ile. No chyba że en cuanto. Jak mamy prepozycją en cuanto, to to znaczy tyle samo co cuando bez tilde, bez tego akutu, czyli też kiedy. Wiem, że to może być zagmatwane trochę, no ale trzeba się do tego przyzwyczaić. Zatem w tym odcinku zajmujemy się cuando przez D i mamy dwie wersje. Jedna jest z akutem, a druga jest bez. Jeśli oglądacie mój kanał, to wiecie, że już mówiłem o tym, jaka jest różnica pomiędzy cuando a cuando, donde i donde, Como i como, w sensie wersja pomiędzy bez akutu i z akutem, bez tilde i z tilde. I ci z Was, którzy obejrzeli ten odcinek, to wiedzą już bardzo dobrze, że różnica jest zasadnicza. I nie tylko w znaczeniu tego samego, w sensie co dalej po tym cuando jest, ale też zgodnie z tematem tego odcinka, jaki tryb musi się później po danym cuando pojawić. Dlatego nie możemy powiedzieć, że zawsze po cuando, jeśli mówimy o przyszłości, będzie subjuntivo, dlatego że musimy dowiedzieć się najpierw, o jakie cuando chodzi. Ale zaraz sobie to wszystko na przykładach wyjaśnimy. No dobrze, to jaka jest różnica pomiędzy cuando bez tilde i cuando z tilde? Otóż kiedy cuando nie ma tilde, to jest oznajmujące. Jest to po prostu kiedy, które jest częścią zdania oznajmującego i ta wersja druga, ta wersja cuando z tilde jest o tyle różna, że jest pytajnikiem. Normalnie takie wersje z tilde mogą być też wykrzyknieniami, ale tutaj w przypadku kiedy raczej rzadziej się to słyszy, ale najczęściej będzie to właśnie pytajnik. Ale uwaga, nie znaczy to, że musi być to koniecznie pytanie, nie znaczy to, że muszą być tu koniecznie signos de interrogación, czyli znaki zapytania, dlatego że pytanie może być ukryte w dużym, złożonym zdaniu oznajmującym, ale w takich przypadkach tak czy inaczej będziemy mieli właśnie to cuando z tilde i zachowywać się będzie właśnie tak jak pytanie. To znaczy, że gramatycznie będzie to wyglądać inaczej. I zaraz ułóżmy sobie kilka przykładów, żeby zobaczyć, o co chodzi. Zacznijmy od pytań, bo one są gramatycznie łatwiejsze, czyli zacznijmy od tego cuando z tilde. Możemy powiedzieć na przykład cuando nos vemos, cuando nos vemos, czyli kiedy się widzimy. I jak widzimy, tutaj mamy signos de interrogación, dlatego że to jest pytanie, to jest czyste pytanie ze znakami zapytania. I jak widzimy, mamy tutaj czas teraźniejszy i jest to indicativo, jest to tryb oznajmujący. Dlaczego tak jest? Przecież mówimy tutaj, że po cuando i kiedy się widzimy, oczywiście używamy czasu teraźniejszego, no ale mamy na myśli przyszłość, prawda? Ale widzimy, że jest tu indicativo. Dlaczego? Dlatego, że jest to właśnie pytanie, a w pytaniach subjuntivo nie lubi się za bardzo pojawiać. Subjuntivo lubi się pojawiać w zdaniach podrzędnych, a tutaj mamy to, jest to zdanie nadrzędne tak naprawdę. Jest to po prostu pytanie, nie ma tutaj zdania złożonego, jest to tylko i wyłącznie pytajnik. W takich sytuacjach, nawet jeśli mamy na myśli przyszłość, nie ma tutaj potrzeby użycia subjuntivo. Więc zapamiętajcie, że w takich sytuacjach wszystko gra. Cuando nos vemos, kiedy się widzimy i nie ma żadnego problemu. Możemy oczywiście użyć jakiejś innej konstrukcji przyszłej.
Możemy użyć na przykład ir a hacer algo, czyli konstrukcji czasu przyszłego, która mimo wszystko gramatycznie jest czasem teraźniejszym, no bo ten czasownik ir jest w czasie teraźniejszym. Możemy powiedzieć na przykład cuando me vas a llamar? Cuando me vas a llamar? Czyli kiedy do mnie zadzwonisz. Tutaj znowu mamy pytanie, znowu po cuando mamy na myśli przyszłość, ale używamy czasu teraźniejszego i indicativo, czyli trybu oznajmującego. Moglibyśmy też dać futuro simple, czyli widzimy tutaj, że czysto mówimy już o przyszłości i mimo wszystko jest to indicativo. Możemy powiedzieć na przykład cuando llegaremos a Marte. Cuando llegaremos a Marte, czyli kiedy dotrzemy do Marsa. Tutaj użyłem futuro simple oczywiście, dlatego że to jest ten dalszy, ten bardziej czas taki przewidujący albo obiecujący. Zresztą o różnicach pomiędzy czasach przyszłych już mam osobne filmiki, nawet jeden z najnowszych opowiada właśnie o ciekawych, dziwnych być może nieco zastosowaniach futuro simple, także serdecznie Wam ten odcinek polecam. I jak widzimy, tutaj też znowu mamy indicativo i nie ma żadnego problemu. Zapamiętajcie zatem, że jeśli używamy tego cuando jako pytajnika, to dalej mamy po prostu indicativo. To raczej się nam nie myli, chyba że to cuando jest częścią zdania oznajmującego, ale to zobaczymy później, jak to wszystko działa. Teraz przejdźmy do tego cuando bez tilde, dlatego że tutaj rzeczy się trochę komplikują. Jeśli mamy do czynienia z tym kiedy, czyli z tym cuando bez tilde, no to musimy już rozróżnić mówienie o teraźniejszości, czyli o czymś generalnie, od mówienia o przyszłości. Dlatego, że tutaj będziemy musieli zmienić tryb, co większość z Was już wie, ale z tych quizów na Instagramie wychodzi, że często nam się to mimo wszystko myli. Więc ułóżmy sobie przykłady, żeby to sobie do głowy wbić. Jeśli mówimy o czymś generalnie, na przykład, że kiedy jest ładna pogoda, to idę na plażę, jest tak zawsze, jest tak regularnie, jest tak często, to oczywiście jest czas teraźniejszy, nie mamy na myśli przyszłości, tylko ogólnie mówimy, no to powiemy za pomocą indicativo, na przykład, że cuando hace buen tiempo, voy a la playa. Cuando hace buen tiempo, voy a la playa i tyle. Czyli, że kiedy jest dobra pogoda, to idę na plażę. I po cuando mamy hace, dlatego że tak jest zawsze. Jeśli zaś mówimy o przyszłości, to po tym cuando musimy użyć subjuntivo. Nie ma innej opcji, dlatego jeśli na przykład mamy jakiś rozkaz, no to Z jednej strony zdania złożonego, no to wiemy, że będzie to w odniesieniu do przyszłości, choćby do przyszłości bliskiej, ale do przyszłości i wtedy musimy już użyć subjuntivo i powiedzieć na przykład llámame cuando vuelvas a casa. Llámame cuando vuelvas a casa. Tutaj vuelvas oczywiście stoi w subjuntivo, znaczy to, że zadzwoń do mnie, kiedy wrócisz do domu. Tutaj absolutnie nie może być ani konstrukcji ir a hacer algo, nie może być futuro simple, nie może być czasu teraźniejszego indicativo, musi być czas teraźniejszy, ale w subjuntivo. Dlatego cuando vuelvas. Takie rzeczy najczęściej nam się mylą, zwłaszcza na początku naszej drogi, dlatego zapamiętajcie raz jeszcze, wiem, że o tym już mówiłem w innych filmikach, ale warto powtórzyć, że tutaj musi być koniecznie subjuntivo, dlatego że mówimy o przyszłości i nie jest to pytanie, nie jest to pytajnik to cuando, jest to cuando oznajmujące, dlatego musi być tutaj w zdaniu podrzędnym subjuntivo koniecznie. Gdyby nie było imperativo na początku, ale mielibyśmy po cuando też na myśli przyszłość, no to też musimy użyć subjuntivo, co zaraz zobaczymy. Kolejny przykład. Te avisaré cuando sepa algo. Te avisaré cuando sepa algo, czyli dam ci znać, powiadomię cię, kiedy będę coś wiedział, kiedy dowiem się czegoś, tak może naturalnie po polsku brzmi to zdanie, to znaczy, że obiecujemy komuś tutaj za pomocą futuro simple na początku, że go powiadomimy o czymś tam, jak już będziemy coś wiedzieli, jak już się czegoś konkretniejszego dowiemy. I tutaj po cuando koniecznie musi być subjuntivo, znowu nie może być ani ir a hacer algo, ani nie może być futuro simple z drugiej strony. Przed cuando może być, ale po cuando nie. Także zapamiętajcie sobie, że w takich sytuacjach koniecznie, koniecznie, koniecznie musi być subjuntivo. Nie ma innej opcji. Jeśli chcecie jeszcze bardziej przećwiczyć takie zdania czasowe, to polecam Wam mój e-book o subjuntivo. Link do niego znajdziecie pod spodem w opisie. Tam jest cały rozdział o zdaniach czasowych, właśnie takich z cuando albo en cuanto i tak dalej, i tak dalej. Antes de que, hasta que, desde que, różne inne takie opcje i są też ćwiczenia. Można sobie to wszystko przećwiczyć, kiedy używamy w czasie teraźniejszym indicativo, a kiedy używamy subjuntivo, najczęściej właśnie dlatego, że mówimy o przyszłości. Tak to właśnie wygląda i ten e-book serdecznie Wam polecam, a za chwilę kolejne przykłady. Kolejny przykład. Wyobraźmy sobie, że chcę powiedzieć, że chciałbym się dowiedzieć, kiedy wrócą ktoś tam. To jak to ułożymy? Zacznijmy od me gustaría saber, czyli chciałbym się dowiedzieć, me gustaría saber cuando I którego cuando tutaj użyć? No właśnie. I co dalej? Czy tutaj musi być jakiś subjuntivo i to jeszcze jakiś wymyślny, skoro na początku mamy me gustaría saber? Otóż nie, tutaj wystarczy powiedzieć me gustaría saber cuándo volverán. Na przykład me gustaría saber cuándo volverán. Jak widzimy, cuando ma tilde i dalej mamy futuro simple. Mówimy o przyszłości, jest to zdanie złożone, ale mamy indicativo, mamy futuro simple. Dlaczego? Dlaczego nie ma tutaj subjuntivo? Dlatego, że jest to pytanie. Jest to pytanie ukryte, to jest ten typ pytań, gdzie pytajnik jest, ale nie ma znaków zapytania, dlatego że to pytanie możemy wyciągnąć z tego zdania. O tym mówię właśnie w tym odcinku, w którym mówię o różnicach pomiędzy pytajnikami, wykrzyknieniami i zwykłymi oznajmującymi łącznikami, takimi jak cuando właśnie, że jeśli możemy wyciągnąć to pytanie i rzeczywiście ma to sens pytania, bo skoro me gustaría saber, skoro tego nie wiem, chciałbym się dowiedzieć, to możemy postawić dwukropek i to pytanie zrobić już bezpośrednio, że cuando volverán, cuando volverán, jako pytanie, że dosłownie mówię to zamiast w mowie zależnej, zamiast w takiej kombinacji jednozdaniowej mogę to wyciągnąć i po prostu zadać takie pytanie. Jeśli to jest możliwe, to dajemy to cuando jako pytajnik i wtedy nie musimy już używać subjuntivo. Tak to właśnie wygląda, mimo że mówimy o przyszłości, używamy w tym przypadku indicativo i futuro simple w dodatku. Kolejny przykład. Juan me ha preguntado cuándo lo contrataremos. Juan me ha preguntado cuándo lo contrataremos, czyli Juan zapytał mnie, kiedy go zatrudnimy. Tutaj oczywiście zapytał mnie przed chwilą albo niedawno. Mamy zwykły czas perfecto compuesto. Możemy dać później coś z przyszłością związanego, nawet futuro simple, nie mamy potrzeby tutaj cofać, jeśli to było naprawdę niedawno i nadal ma sens. Może tutaj być, mimo że to jest mowa zależna, czas przyszły. I jak widzimy, znowu mamy tutaj pytajnik, no bo zresztą mówimy me ha preguntado, czyli <laughs> zapytał mnie, więc tutaj wiadomo, że można to pytanie wyciągnąć i zrobić je w sposób bezpośredni, ale nie trzeba i w tym momencie też nie musi być tutaj subjuntivo, wystarczy, że jest tutaj indicativo, futuro simple, czy też czas teraźniejszy, czy ir a hacer algo, obojętnie co by tutaj nie było, może to być. Tak to właśnie wygląda, a zaraz zobaczymy, co się będzie działo z cuando i cuando, kiedy będziemy mówić o przeszłości. No i możecie sobie pomyśleć, <laughs> dobra, dobra, jeśli mówimy o przeszłości, to przecież to łatwe. Zawsze będzie indicativo, dlatego że mówiłeś przecież, że tylko jeśli mówimy o przyszłości, to będziemy używać subjuntivo, więc siłą rzeczy, jeśli mówimy o przeszłości, to tylko i wyłącznie będzie indicativo i po jednym, i po drugim cuando, prawda?
Niestety nie. To wszystko zależy od sytuacji. Dlatego, że w przeszłości przyszłość też można zamknąć i wtedy będzie to wyglądało inaczej. Ale najpierw łatwiejsze przykłady. Możemy powiedzieć na przykład coś takiego, że cuando volví a casa, la cena todavía no estaba preparada. Cuando volví a casa, la cena todavía no estaba preparada, czyli kiedy wróciłem do domu, kolacja nie była jeszcze gotowa. I tutaj, jak widzimy, mamy to cuando oznajmujące, bez tilde. Mówimy po prostu o tym, co się zdarzyło już w przeszłości, że kiedy wróciłem do domu, kolacja nie była przygotowana i tyle. Nie ma żadnego problemu. Inna rzecz, pytanie na przykład. Cuándo volviste a casa? Cuándo volviste a casa? Czyli kiedy wróciłeś do domu? Tutaj mamy czyste pytanie, oczywiście razem z signos de interrogación, więc wiemy, że możemy użyć zwykłego indicativo. Tutaj cały czas używam indefinido, ale którykolwiek czas przeszły brzmiałby dobrze, zależnie od kontekstu oczywiście. I moglibyśmy ułożyć zdanie złożone, że na przykład papá pregunta cuándo volviste a casa. Papá pregunta cuándo volviste a casa, czyli tata pyta, kiedy wróciłeś do domu albo wróciłaś do domu. Znowu mamy tutaj pytanie, tylko że tym razem ukryte w zdaniu oznajmującym, no ale już wiemy, jak to działa i jest tutaj indicativo. Także zapamiętajcie, że w takich sytuacjach, w takich prostych, oczywistych sytuacjach rzeczywiście będzie tutaj indicativo. A teraz za chwilę zobaczymy, co będzie, jeśli będziemy mówić o przyszłości zamkniętej w przeszłości. Jeśli mówimy o przyszłości zamkniętej w przeszłości, to najczęściej mówimy w ten sposób, że używamy mowy zależnej. I zaraz zobaczymy, jak to działa. I dlatego, że mówimy o przyszłości, mimo wszystko, to musimy znowu uważać na to, czy jest to pytanie, czy jest to ukryte pytanie, albo czy jest to po prostu czyste zdanie oznajmujące. Spójrzmy na przykład na coś takiego. José me preguntó cuándo lo iba a ayudar. José me preguntó cuándo lo iba a ayudar, czyli José mnie zapytał. To, że mnie zapytał, już stoi w przeszłości, więc jeśli chcę, żeby to miało sens, to muszę coś tutaj pozmieniać, więc co zrobiłem? Zamieniłem konstrukcję ir a hacer algo na imperfecto. Przeniosłem ją do przeszłości, cuando lo iba a ayudar. Tutaj z ayudar jest tak, że może być lo, może być le, zależnie od regionu i od preferencji. Czasami z tym pomaganiem jest trochę inaczej niż my to przypadkami w języku polskim załatwiamy. W każdym razie to jest temat na inny raz. Tutaj chodzi nam o same czasy. Jak widzimy, mamy tutaj indicativo mimo wszystko. Jest to imperfecto, jest to ir a hacer algo w imperfecto, dlatego, że znowu jest to pytanie. Znowu mówimy, że José me preguntó. To znaczy, że José mi zadał pytanie, José mnie zapytał. Mogę to pytanie wyciągnąć.
W sensie tutaj jeszcze musiałbym zmienić czasy, żeby to miało sens, jeśli bym wyciągnął to pytanie, ale to mimo wszystko jest pytaniem i jeśli tak to wygląda, nie muszę używać tutaj subjuntivo, ale to się zmieni, jeśli nie będzie to pytaniem. No i teraz to, na co trzeba najbardziej uważać, to znaczy, że jeśli mówimy o przyszłości w zdaniu oznajmującym, typowym, czystym, nie z pytaniem w środku i jest to zdanie z cuando i mamy na myśli przyszłość, to musimy zamienić to na subjuntivo, ale już nie na subjuntivo teraźniejsze, tylko na subjuntivo przeszłe, żeby miało to sens. To znaczy, że możemy powiedzieć na przykład coś takiego: Marta me dijo que me iba a avisar cuando terminara el proyecto. Marta me dijo que me iba a avisar cuando terminara el proyecto. I mamy tutaj znowu mowę zależną. Tak to najczęściej będzie wyglądało. Nie mamy już pytania, mamy tylko zdanie oznajmujące, czyste. To znaczy, że Marta mi powiedziała, że mnie powiadomi, kiedy skończy projekt. I to kiedy skończy projekt jest przyszłością zamkniętą w przeszłości. Tutaj mamy, że z jednej strony jest konstrukcja ir a hacer algo w imperfecto, że powiadomi mnie, to jest jej zamiar, też w kierunku przyszłości, ale w przeszłości zamknięty i oczywiście po kiedy skończy już projekt, musi być tutaj subjuntivo i musi być to subjuntivo imperfecto, to przeszłe, żeby miało to sens. Także jak widzicie, znowu robi się prawdziwe stwierdzenie, że po cuando, kiedy jest to zdanie oznajmujące, używamy subjuntivo, tylko że tym razem subjuntivo przeszłe. I za chwilę jeszcze jeden przykład. I ostatni przykład. Eva me pidió que la acercara al aeropuerto cuando pudiera. Eva me pidió que la acercara al aeropuerto cuando pudiera, czyli znowu mówimy o przeszłości, ale o przyszłości zamkniętej w przeszłości. I co to znaczy? Mamy tutaj dwa subjuntivos. I dlaczego mamy tutaj dwie formy subjuntivo? Dlatego, że zależą one od czego innego. Ale jest to oczywiście też relacja tego, co nam Ewa powiedziała, w sensie, że Ewa poprosiła mnie, żebym ją podwiózł. Tutaj używają Hiszpanie tego acercar bardzo często w znaczeniu podwieźć gdzieś, dosłownie znaczy to zbliżyć, żebym ją podwiózł na lotnisko, kiedy będę mógł. To kiedy będę mógł oczywiście stoi w przyszłości, dlatego jest tutaj subjuntivo i znowu jest to subjuntivo imperfecto, a to pierwsze subjuntivo imperfecto jest wymagane przez to, że ona mnie poprosiła, żebym ją podwiózł. W tym przypadku w języku polskim też używamy naszego trybu łączącego, naszego subjuntivo. Tak to właśnie wygląda, że mogą być nawet dwa takie subjuntiwy pod rząd I tak to powinno właśnie wyglądać, jeśli mówimy o przyszłości zamkniętej w przeszłości. Niestety jest to być może trudne, trzeba się do tego przyzwyczaić, trzeba to sobie w głowie poukładać. Jak widzicie, to nie jest pytanie, to jest zdanie oznajmujące. Mówimy o przyszłości, tylko że w przeszłości. Tak to właśnie wygląda. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam to wszystko poukładał. Oczywiście zachęcam Was do tego, żeby teraz, jako zadanie domowe możecie to potraktować, sobie ułożyć różne takie zdania właśnie, czy to w głowie, czy to nawet zapisane, żeby to wszystko lepiej zapamiętać i żeby się to jeszcze lepiej wszystko w głowie ułożyło i ojalá zautomatyzowało. No i tak to właśnie wygląda z cuando i cuando, z cuando z tilde i cuando bez tilde w języku hiszpańskim. Zapamiętajcie, że te różnice są bardzo ważne i zapamiętajcie, kiedy którego trybu, po którym cuando używamy i kiedy którego cuando używamy, bo to też zależy od tego, czy to jest po prostu zdanie oznajmujące, czy to jest pytanie, czy to jest ukryte pytanie. Tak to właśnie wszystko wygląda. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i że jest dla Was przydatny. Jeśli tak właśnie jest, to dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz, to zawsze pomaga. To zawsze pomaga w sprawach algorytmowych, YouTube'owych, także o to Was proszę. I pokażę Wam na sam koniec, jak zwykle, gdzie nagrywałem ten odcinek. Jestem pod terrorem w posiadłości rodziny Osorio, Finca de Osorio. Tutaj jest takie poletko właśnie, jakieś tutaj przyjemne kuraki pod nogami, między nogami chodzą, więc przyjemnie się tutaj nagrywa odcinki. Jest trochę bardziej zielono niż w Las Palmas, chociaż w sierpniu aż tak bardzo zielono nie jest, bo trawa trochę wyschła. No i tak to właśnie tutaj wygląda i ja spod terroru serdecznie Was pozdrawiam. Zaraz będę już się z Wami żegnał i zobaczycie moich patronów, ale musicie wiedzieć, że oprócz Patronite'a możecie mnie wspierać również, stawiając mi wirtualną kawę przez serwis kawowy. Wszystkie linki znajdziecie pod spodem w opisie. Więc ja jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. Pozdrawiam Was stąd właśnie z Gran Canarii. Mam nadzieję, że to cuando i cuando nie będą już Wam się myliły. No i cóż, ja już będę powoli uciekał, ale Wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich patronów.
A oto właśnie moi kochani patroni, którym pięknie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcia rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli chcielibyście wesprzeć Hablo Español, a jeszcze nie jesteście patronami, możecie odwiedzić serwis patronite.pl albo postawić mi wirtualną kawę, czy to taką dodającą energii, czy to taką katalońską dodającą kreatywności i animuszu. Wszystkie linki, jak mówiłem, znajdziecie pod spodem w opisie. Subskrybujcie również i bijcie w dzwoneczki, żeby żaden nowy odcinek wam nie przepadł, a ja jeszcze raz pięknie wam dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.